To już drugi raz, kiedy jako firma OFTA jesteśmy patronem edukacyjnym Eye Care Conference. Bardzo nam odpowiada ta idea, ponieważ również podobnie jak Dbaj o wzrok, wspieramy edukację i jesteśmy za tym, żeby jak najwięcej ludzi dowiedziało się o tym, dlaczego warto dbać o wzrok, jak możemy to robić, żeby jak najdłużej cieszyć się naszym najważniejszym zmysłem. W tym roku opowiadamy o demodekozie ocznej, o potrzebie higieny brzegów powiek.
Przede wszystkim powinniśmy edukować, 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 profilaktyka i I ten, ta koncepcja mówienia o wszystkim, co jest takie holistyczne, nie tylko, nie tylko medycznie holistycznie wokół okulistyki i optometrii, bo to jest bardzo spójne.
Nie straszyć. Tak jest.
Przede wszystkim optometria jest takim filarem okulistyki, dlatego też moja obecność. To jest cała przyjemność uczyć młodych, otwartych, uważnych, rozumnych ludzi.
Ja z kolei lubię pościemniać, więc chciałam po prostu w okolicznościach sprzyjających, czyli w lekkiej ciemności, porozmawiać o tym, co to znaczy nie widzieć, żeby ten temat objąć z każdej strony.
Coraz częściej spotykacie się Państwo również z takim urządzeniem, które służy do skanowania dna oka, skanowania również rogówki czy przedniego odcinka oka. Jest to tomograf okulistyczny, tak zwane urządzenie O C T. Ten akurat produkt, który Państwo widzicie, jest produkowany w pełni przez polską firmę Optopol. Produkt bardzo wysokiej klasy, który jest sprzedawany na cały świat, a produkowany i udoskonalany w Polsce.
Dzielcie się tym przede wszystkim higieną rzęs i brzegów powiek ze swoimi znajomymi, którzy noszą rzęsy albo którzy ewidentnie mają problem z tą higieną oka, bo to jest bardzo ważne.
Warto też wspomnieć o tym, że w Polsce czy w innych krajach europejskich mamy dostęp do wszystkiego i tak na dobrą sprawę nawet nie zauważamy tego, czy nie doceniamy, ale musimy pamiętać, że nie w każdym miejscu na świecie tak jest.
Jako optometrystki chciałyśmy a, przypomnieć o jednym. Badajmy się. Badajmy się regularnie, badajmy się co roku, jak już nie możemy, co dwa lata. Badajmy nasze dzieci, a nawet te najmłodsze, trzymiesięczne, półroczne, żeby sprawdzić, czy na pewno wszystko jest w porządku.
Także moi drodzy, pamiętajcie o tym, żeby korzystać z tego, co mamy, co jest dla nas dostępne tutaj w Polsce. Badajcie swoje oczy regularnie. To jest naprawdę bardzo ważne.
Dokładnie tak. Profilaktyka jest, profilaktyka jest najważniejsza i pozwala nam wyłapać na wczesnym poziomie schorzenia, a później zająć się leczeniem.
Dokładnie tak.